Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, taka transmisja szybka i niezapowiedziana. Tylko jeszcze sprawdzę, czy tutaj wszystko się fajnie tutaj nam transmituje. Jeszcze nie widzę, nie mam tej transmisji. Mam nadzieję, że zaraz się pokaże. Tu jest, jestem już na żywo, dobra. Słuchajcie, taka okazja tak naprawdę nam się zaczyna robić na Bliskim Wschodzie. Jak mówiłem, jest to niezapowiedziane, ponieważ robi się mega ciekawie na rynkach w tej chwili finansowych, a dokładnie przez to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Słuchajcie, coś niewiarygodnego, można byłoby powiedzieć. Kilka takich ciekawych rzeczy. Pierwsza to jest taka, że słuchajcie, jak sobie tutaj wejdziecie na stronę CNN i przejdziecie do zakładki związanej z wojną Izraela z Hamasem. I możecie sobie, ktoś, kto nie umie za bardzo po angielsku, przetłumaczyć to coś niewiarygodnego troszeczkę takiego. Komisja Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów przygotowuje projekt ustawy zezwalającej na użycie siły militarnej w przypadku rozszerzenia konfliktu Izrael-Hamas. Co to tak naprawdę oznacza? To jest tak naprawdę taki straszak troszeczkę na Iran, żeby nie angażował się w konflikt. Z drugiej strony, jeżeli takie coś, co jest przygotowywane, to znaczy, że wywiad izraelski i amerykański coś wiedzą na temat ruchów wojsk irańskich albo działań Iranu. Oczywiście o tym nie mówią oficjalnie, no bo nie chcą siać paniki. Biden też jutro jedzie na Bliski Wschód, odwiedzi m.in. Izrael, Egipt, Jordanię. Także coś tam wisi w powietrzu. Dla mnie to wygląda w tej chwili tak, że Izrael albo przygotowuje się też do ataku odwetowego na Iran, po tym jak Hamas, prawdopodobnie wspierany przez Iran, zaatakował w zeszłym tygodniu Izrael, no i zabił ponad 1300 osób. Także no, jest to czyn na pewno haniebny, który no, ze strony Izraela musi spotkać się z odwetem. Z drugiej strony może zaatakować ten Iran w odpowiedzi, albo po prostu Iran szykuje się do jakiegoś takiego większego ataku, prawdopodobnie przez Hezbollah, który wspiera i popiera. Bardziej atak rakietowo, jakiś powietrzny, tak, niż może jakaś interwencja lądowa, no ale to niestety może nakręcić taką spiralę strachu. Tu jeszcze z takich informacji ciekawych, które mi wpadły, W tym dzisiaj dokładnie, no to jak sobie prześledzimy, co się dzieje z wojskami amerykańskimi. Słuchajcie, w tej chwili, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, w rejon Zatoki Perskiej i tutaj Bliskiego Wschodu wysyłają dwie dodatkowe flotyle, czyli będą tam w sumie trzy lotniskowce, z tego co ja tutaj, dwa na pewno, tutaj chyba to jest flotyla statków, nie wiem, czy to jest lotniskowiec, czy nie. No ale ktoś, kto szykuje się do pokoju, raczej nie wzmacnia się militarnie, raczej szykuje się do wojny, tak? Czyli Stany Zjednoczone w tej chwili prowadzą jakąś taką politykę próby załagodzenia tego całego konfliktu. Widać, że tam napięcie jest dość duże, ale jednocześnie przygotowują się do działań zbrojnych, wzmacniają się militarnie i prawnie, tak żeby mieć tutaj umocowanie do tych działań. W związku z tym, jak sobie tak patrzę na te wykresy wszystkie, zwłaszcza na indeksy zmienności, czy to VIX-a, czy VSTOXX-a, czy nawet indeksy giełdowe, no to wygląda mi to wszystko bardzo tak podobnie, jeżeli chodzi na przykład o wolumeny i tak dalej. Może to na VIX-ie będzie lepiej widać, na VSTOXX-u niekoniecznie, ale no mamy tu od kilku dni taki dość duży, podwyższony wolumen. Tak? Słuchajcie, tutaj bardzo podobna sytuacja była przed COVID-em, tak? Przed tą całą pandemią, po czym no, indeks strachu VIX wyskoczył mega mocno. Tak? Tutaj w tej chwili jest bardzo, bardzo podobnie. Też mamy podwyższoną zmienność. No i jakby ten konflikt faktycznie się zaczął i zaangażowałoby się tam więcej krajów niż tylko Iran, no to albo nawet sam Iran, tak? No to by to mogło spotkać się tutaj z dość dużym wyskokiem. I to, co ja mówiłem też wcześniej, tak? Serdecznie tutaj odsyłam do moich wcześniejszych filmów, tak? Odnośnie na przykład ropy, odnośnie cukru, no to ropa, tak? Zatoka Perska to jest jeden z największych obszarów, gdzie się na świecie wydobywa ropę. Ropa jest w tej chwili w mocnym trendzie wzrostowym, jesteśmy powyżej średnich, no i tutaj by to oznaczało, że ta ropa mogłaby wzrosnąć. Ja nawet czytałem analizy, że w krótkim czasie ten wzrost mógłby dojść nawet do 150 dolarów. Ten poziomy nie mogły być raczej długoterminowo utrzymane, no ale jeżeli tutaj by się jakieś takie zamieszanie zaczęło, w tej chwili mamy dodatkowo jeszcze problemy generalnie z dostawami tej ropy, znaczy tak, z dostępnością tej ropy, przepraszam, no to tutaj ta cena mogłaby wzrosnąć, tak? Także indeksy w dół, VIX-y i V-stoki w górę i ropa w górę. Także śledźcie. Nie wiem oczywiście, czy tak się stanie, bo to nie jest tak, że jestem tego w 100% pewny, tak? Bo nikt nie jest tego w 100% pewny, czy tak się faktycznie stanie. Ale jeżeli by się tak stało, to byłaby to naprawdę krótkoterminowa, fajna okazja do zarobienia fajnych pieniędzy. Tak? Ja myślę, że w przeciągu tygodnia, dwóch ta cała sytuacja tutaj się wyjaśni. Przy okazji jeszcze też oczywiście zapraszam Was na webinar o tym, jak inwestować z trendem. Poprowadzę go w środę 18 października. Tutaj pod filmem albo w komentarzach będziecie mieli link do zapisu, także kto jeszcze nie był i chciałby się dowiedzieć, jak takie newsy wykorzystać do tego, żeby móc zarobić na rynkach, no bo sam news jeszcze nie oznacza, że my zarobimy, trzeba to jeszcze potrafić rozegrać, a to jest zupełnie inna para kaloszy, tak? Co jedno wiedzieć, tak? Dużo analityków wie dużo, ale na tym nie zarabiają. A inna kwestia zarobić na tych jeszcze newsach, czy na tych wydarzeniach jakieś konkretne pieniądze. Na tym webinarze będę mówił, jak takie pieniądze ewentualnie można byłoby zarobić. Także serdecznie zapraszam, jeszcze raz zapiszcie się, tak? Każdy, kto ogląda to 18 albo 17 października, to zapisujcie się, a nawet jak po tej dacie oglądacie, to następny webinar także będzie pewnie jakiś przeze mnie organizowany, także warto kliknąć i się po prostu pozapisywać. Także jeszcze raz śledźcie te rynki, bo naprawdę żyjemy w ciekawym momencie w tej chwili. Może być bardzo ciekawie. No i okazja według mnie jest tutaj zacna, którą warto się interesować, jeżeli to wszystko tutaj